Hej wszystkim, dzisiaj będę Wam pokazywać moje ulubione 10 kostiumów w Robloxie. To tu mamy 1, 2, 3, 4, takie śliczne, i 5. Czemu nie jedno z Wami? Dobra. Ten, ten i okulary. Zjem ten. I mamy 6, 7, 8 i 9 i 10. Dajcie dużą łapkę w górę, żeby zobaczyć kolejny filmik na moim kanale i będę Was widzieć w kolejnym filmiku. Pa!